Musisz jak najszybciej dotrzeć na Gibraltar. Będzie tam przebywał generał Sikorski. Planowany zamach na mnie. Czekam na instrukcję.
Generał. Zamach na Gibraltarze. Tylko w Wielkanoc w TVN. Wielkimi i małymi krokami zbliżają się święta. Nie możecie ich przegapić. Zajmijcie strategiczne pozycje i bądźcie gotowi na moc wrażeń. W sobotę o 20:00 Shrek 2. W Wielkanocną niedzielę o 11:50 Młode Szpady. O 16:10 Most do Terabithii. W lany poniedziałek o 16:40 Stowarzyszenie Wędrujących Dżinsów. O 20:00 Castaway poza światem. Wielkanoc w TVN. Za chwilę kod dostępu Halle Berry i John Travolta, a następnie agenci NCIS.
Oto jeden z ekstremalnych testów Castrol Edge. Oba samochody pracują na maksymalnych obrotach. Silnik czarnego na Castrol Edge Sport, czerwonego na znanym oleju syntetycznym innej marki. Castrol Edge Sport zapewnia maksymalną moc silnika do 45% dłużej. A drugi olej nie dał rady.
Tyle to mówiłem bez testu. Yeah.
Syntetyczny Castrol Edge. Nie ma lepszego oleju. Zobacz inne ekstremalne testy na castrol.pl.
Paweł i Gaweł nie w jednym stali domu. Paweł na dole, a Gaweł na górze z pasją ogromną odbywał podróże. Gaweł w rozjazdach z dala od domu. Paweł wciąż w necie, nie wadząc nikomu. Paweł przez gniazdko na łączu kablowym, Gaweł w kontakcie bezprzewodowym. Jak w każdej historii, czas teraz na morał. Internet był od Ery, tego samego operatora.
Stacjonarny lub bezprzewodowy internet zawsze od Ery. Nawet przez rok za złotówkę. Takie rzeczy tylko w Erze.
Już 20 lat dokładamy wszelkich starań, by Twoje wakacje były niezapomniane. Zaufanie, jakim nas obdarzacie, zachęca nas do realizowania Waszych marzeń. 20. urodziny Itaki świętujmy wspólnie. Z tej okazji w promocji urodzinowej zniżki aż do 40% i specjalne ceny m.in. do Turcji i na Wyspy Kanaryjskie. Itaka. Razem już od 20 lat.
W życiu i w pracy liczy się zaufanie, dlatego wybrałam antyalergiczne kosmetyki AA. Są bezpieczne i skuteczne. Przekonaj się sama i wygraj sesję piękności. Szczegóły na kosmetykiaa.pl.
I ty możesz wyglądać jak gwiazda.
Masz ochotę na świeżą, kruchą sałatę? A może delikatny, aromatyczny makaron? Lub jeden z naszych wyjątkowych deserów? Do zobaczenia w Pizza Hut. Pizza i znacznie więcej.